Słuchajcie, ostatnio słyszałem dobry dowcip. I muszę się wam tym dowcipem pochwalić. Snajper, zawodowy snajper układa się na dachu wysokiego budynku, wyciąga z tej walizeczki karabin, składa go, bo to karabiny są często takie właśnie składane, składa go, zakłada lunetę optyczną, przypasowuje się do tego, rozkłada te nóżki oczywiście, przykłada się, ustawia tam te celowniki. No w każdym razie takie pełne przygotowanie. Obok stawia sobie radiotelefon, no i oczywiście telefon komórkowy. Kładzie się wzdłuż, jest jakby przedłużeniem karabinu. Jedno oko lekko przymyka, spogląda w lunetę i w tym momencie dzwonek telefonu. Niechętnie podnosi telefon, słucha. Kochanie, byłam w sklepie i kupiłam ci dobre piwo. Mhm. Kochanie, wzięłam, zrobiłam pranie, tak jak przyjedziesz, wszystko masz już uprane, uprasowane. Mhm. I kochanie, kupiłam jak zwykle schabowy i zrobię ci dobry, dobry obiadek, oczywiście z twoją ulubioną zasmażaną kapustą. Mhm. I kochanie, udało mi się dostać dobrą brazylijską kawę. I jak tylko wrócisz do domu, to oczywiście zrobię ci kawkę. Mhm. No i kochanie, muszę ci powiedzieć, mamusia do nas przyjechała. Widzę.